Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu pierwszej kolejki PKO Ekstraklasy Warta Poznań, Lechia Gdańsk, wynik 0-1, frekwencja 2381 osób. Proszę o komentarz do meczu trenera drużyny gości, pana Piotra Stokowca.
Dzień dobry. No cóż, na pewno nie było to jakieś porywające spotkanie, mówiąc tak najdelikatniej. Bardziej to spotkanie przypominało grę kontrolną. I można powiedzieć, że po tym takim dziwnym okresie przygotowawczym, no tak trochę to jest, że próbujemy, sprawdzamy i trochę na żywym organizmie i tak to wygląda. Na pewno grając z tyloma zawodnikami ofensywnymi, idea była taka, żeby oddawać więcej strzałów i stwarzać więcej sytuacji. No jest nad czym pracować. No, wiele rzeczy dzisiaj nie funkcjonowało i myślę, że zdecydowanie tutaj jest wiele elementów do poprawy i już z ciekawością chciał zobaczyć ten mecz i przeanalizować. Trochę inaczej żeśmy wyszli w innym ustawieniu. Być może z tego ustawienia też będziemy częściej korzystać, ale chcemy próbować i no mamy 3 punkty, bo wiemy, że ta inauguracja z Beniaminkami to się różnie układa i w tamtym roku było dużo nerwów, czerwona kartka z ŁKS-em i remis, także cenne 3 punkty i przygotowujemy się dalej, myślimy o następnych meczach.
Dziękuję, panie trenerze. Mamy kilka pytań od dziennikarzy, będę teraz czytał. Dawid Dobrasz to z Głosu Wielkopolskiego dziennikarz. Panie trenerze, czy mimo zwycięstwa jest pan zadowolony z postawy swojej drużyny? Bo Warta zdominowała pana zespół, ale ostatecznie to wy wywozicie komplet punktów w pierwszej kolejce, macie w zespole dużo jakości i dziwi takie oddanie pola. Taki element komentarza.
No na pewno nie jestem zadowolony z grania, ale rozumiem, myślę, że taką analizę głębszą no przyjdzie czas i na pewno to zrobię wewnętrznie, natomiast zdecydowanie lepiej musimy grać i tego wymagamy od siebie, ale no nie od razu Kraków zbudowano. Trochę wyszliśmy inaczej, chcieliśmy pograć inaczej i nie zgodzę się z tym, że zostaliśmy zdominowani, bo myślę, że tak nie było.
Mhm.
Ale to jest moje zdanie.
Też Dawid Dobrasz, czy Warta zaskoczyła Was tak wysokim wyjściem od pierwszego gwizdka?
Powiem szczerze, że ja aż tak tego nie odczuwaliśmy wysokiego wejścia i próbowaliśmy grać piłką. Bardziej naszym mankamentem było to, że traciliśmy piłki w tej strefie na połowie przeciwnika i narażaliśmy się na kontry. Ale ja tam nie widziałem takiego zdecydowania i i braku kontroli. Czy w końcówce rzeczywiście Warta stworzyła sobie sytuację, ale daleki jestem od chwalenia czy mojego zespołu. Natomiast <clears throat> było wiele elementów w budowaniu gry, gdzie utrzymywaliśmy się przy piłce, natomiast nie było z tego żadnych konkretów i nad tym będziemy pracować.
Andrzej Grupa, Interia.pl. Panie trenerze, dlaczego Lechii tak ciężko wchodziło się w to spotkanie? Aż do bramki pana drużyna nie miała kontroli nad spotkaniem z Beniaminkiem.
To są <clears throat> pytania, na które raz, że nie jest tak łatwo odpowiedzieć, a dwa, no nie chcę tutaj krytykować poszczególnych formacji czy zespołu. No wyciągamy wnioski, to już można powiedzieć drugi nasz mecz po pucharze w odstępie 3 dni i spokojnie. No ja wiem, wierzę w to, co robimy i wiem, co robimy, także spokojnie, jeśli chcemy rozwijać drużynę, to czasami musimy zaryzykować i po prostu trzymać się konsekwentnie swojego planu. Damy sobie z tym radę, myślę, bo wiem, gdzie tkwił problem i myślę, że dzisiaj no było, myślę, kilku zawodników w słabszej dyspozycji, nie da się ukryć i ta gra nie miała płynności.
Dziękuję. Teraz dwa pytania od redaktora Jakuba Trecia z Przeglądu Sportowego. Czy taki był Pana plan na to spotkanie, aby oddać gospodarzom pole i cierpliwie czekać na wyprowadzenie skutecznego ciosu?
Nie, wprost przeciwnie. To nie był taki plan. Mieliśmy kontrolować mecz i wyjść wysokim pressingiem, natomiast to się nie udało. Ale myślę, że były momenty, gdzie operowaliśmy piłką, ale to niewystarczająco i muszę zobaczyć ten mecz, ale trochę jestem, no aż takiej, przynajmniej ja tutaj z ławki nie czułem takiej dominacji, jak tutaj jest mowa, ale na pewno plan był inny i to my mieliśmy dominować, natomiast za dużo było prostych strat piłki i stąd też narażaliśmy się na kontry.
Jak Pan ocenia postawę Beniaminka dzisiaj? Czy spodziewał się Pan tak trudnych warunków, czy jednak myśli Pan, że będzie to dla Lechii łatwiejsza przeprawa?
No, myślałem, że będzie łatwiejsze, aczkolwiek zdawałem sobie sprawę z niebezpieczeństwa tych meczów, gdzie na takim entuzjazmie drużyny grają, szczególnie Beniaminkowie. To już mówiłem o tym meczu w tamtym roku. Widzimy, że Stal Mielec też urwała punkty w Płocku. To tak to wygląda i to nie są łatwe mecze. Ale mówię, no zdecydowanie ja uważam, że stać nas na lepszą grę i myślę, że możemy grać tylko lepiej.
Dziękuję. Ostatnie pytanie. Jakub Kowalikowski pyta, co trener sądzi o postawie Bartosza Kopacza, który zaliczył swój debiut w Lechii? Ligowy debiut.
Zawsze obrońca, gdy jest na zero z tyłu, to raczej jest pozytywnie oceniany. Ja nie widziałem jakichś większych błędów, parę dobrych wprowadzeń, pojedynki 1 na 1, także ja oceniam jego, jak i całą linię obrony przynajmniej bardzo pozytywnie, bo myślę, że tutaj ci zawodnicy defensywni wywiązali się ze swoich zadań, łącznie z bramkarzem, z defensywnym pomocnikiem, natomiast bardziej zawiodła nas ta gra ofensywna i to będziemy analizować, bo to nie ma sensu teraz mówić w kategoriach pretensji, bo pretensje mogę mieć do siebie, bo ja to wymyśliłem i spokojnie. Tego czasu było mało, ale myślę, że na pewno wyciągniemy wnioski z tego meczu i wierzę w to, że będzie tylko lepiej.
Dziękuję panie trenerze, dziękuję państwu. Za chwilę widzimy się na drugiej części konferencji z udziałem trenera Piotra Tworka.
Dziękuję.
Do widzenia, do usłyszenia. Dzień dobry, witamy ponownie. Przed nami druga część konferencji po meczu Warty Poznań z Lechią Gdańsk. Tym razem poproszę o komentarz trenera gospodarzy, pana Piotra Tworka.
No niestety inauguracja dzisiaj nie po naszej myśli. Przegraliśmy spotkanie. Mimo iż mieliśmy kilka sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, po której Robert trafił w słupek, w drugiej połowie kilka dobrych akcji i niezakończonych strzałem, ale nie celnym, no spowodowało, że niestety 3 punkty dzisiaj jadą do Gdańska. Wiemy, że w każdym następnym meczu, w każdym następnym spotkaniu musimy eliminować to, co jest złe u nas, to, co nie daje nam punktów. No bo w Ekstraklasie już takie błędy nie przechodzą. Na pewno musimy poprawić jeszcze jakość podania ostatniego, na pewno musimy poprawić jakość wykończenia akcji, bo kilka sytuacji ciekawych, natomiast tak jak wcześniej powiedziałem, niezakończonych strzałem celnym czy bramką.
Dziękuję panie trenerze. Teraz odczytam pytania nadesłane przez dziennikarzy. Grzegorz Hałasik, Polskie Radio Poznań. Pytanie do trenera. Dzień dobry, czy przebieg meczu trochę pana zaskoczył?
Nie. Spodziewaliśmy się ciężkiego spotkania, spodziewaliśmy się trudnego spotkania i do takiego spotkania się przygotowaliśmy. Pracowaliśmy przez ostatni mikrocykl właśnie nad tymi elementami, które dzisiaj widzieliśmy na boisku i tak będziemy dalej funkcjonować, tak będziemy dalej pracować i tak dalej będziemy modelować ten zespół, żeby wyglądał momentami. Mówię o tych dobrych momentach, tak jak dzisiaj, ale na pewno będziemy musieli eliminować to, co złe.
Dziękuję. Jakub Kowalikowski pyta, najpierw stwierdza, Warta rozegrała bardzo dobry mecz. Czego zabrakło do zdobycia choćby punktu?
No, zabrakło wyrównującej bramki, kolokwialnie można powiedzieć, natomiast Jeszcze dokładności w polu karnym, dokładności decyzji, bo kilka momentów w okolicy szesnastki w polu karnym, brak strzału, brak podejmowania dobrych decyzji, bo kilka dzisiaj decyzji było złych.
Dziękuję. Redaktor Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza Poznań. Jakie emocje towarzyszyły Panu przed tym pierwszym meczem w Ekstraklasie?
Normalne. To spotkanie nie wyzwoliło gdzieś tam w nas, na ławce czy na boisku wśród piłkarzy dodatkowych czy innych emocji. Znamy swoją wartość, wiemy, że w każdym meczu wychodząc na boisko chcemy wygrać spotkanie. Dzisiaj też tak było. Natomiast wiemy też, że czeka nas bardzo dużo i ciężkiej jeszcze pracy, żeby takich spotkań jak dzisiaj no, nie przeżywać, a cieszyć się z wygranych.
Dziękuję. Drugie pytanie od redaktora Nawrota. Panie trenerze, ten pierwszy mecz dał już nieco odpowiedzi. Kogo personalnie Pańskim zdaniem brakuje Warcie, żeby takie mecze wygrywać?
No to takie pytanie to jeszcze może za wcześnie, ze względu na to, że my cały czas jesteśmy na tym etapie, gdzie będziemy modelować ten zespół i na pewno no dzisiaj nie można było zrobić zmian na skrzydłach ze względu na to, że no, czerwona kartka osłabiła nasz zespół i gdzieś tutaj tych rotacji, tych zmian nam wyeliminowała. W każdym bądź razie no, znamy swoje mocne, ale też i znamy miejsca takie, w których na pewno ten zespół trzeba uzupełnić.
Dziękuję. Redaktor Andrzej Grupa, Interia.pl. Ma Pan duży żal do Michała Jakubowskiego o te dwie sytuacje i czy spotkał się Pan w swojej pracy z sytuacją, że piłkarz został wyrzucony z boiska za dwie próby wymuszenia rzutu karnego?
Nieodpowiedzialność nigdy nie będzie tolerowana i nigdy nie będzie gdzieś przeze mnie czy przez nas trenerów no, w jakimś stopniu akceptowana. Dzisiaj za wcześnie na takie emocje czy słowa, na spokojnie na pewno Michała czeka ciężka rozmowa.
Dziękuję. Redaktor Dawid Dobrasz, Głos Wielkopolski. Panie trenerze, ma Pan prawo być zadowolony z postawy swojego zespołu, ale czego bardziej zabrakło? Doświadczenia, zimnej krwi, skuteczności?
Nie mówmy o doświadczeniu, bo co by dało tutaj nam doświadczenie? No, przegraliśmy spotkanie, nie można być zadowolonym po przegranym spotkaniu. My jesteśmy strasznie źli, w szatni też to było widać, ale to bardziej Bardziej to są te emocje wynikające z tego, że ten mecz nam się układał tak, jak sobie go planowaliśmy i gdzieś tam brak koncentracji, szczególnie przy tej drugiej piłce, gdzie Zwoliński strzelił. No i później w 10 bardzo ciężko już było nam gonić wynik, mimo iż jeszcze sytuację sobie stworzyliśmy. Oczywiście po tym meczu są pozytywy, ale też są i sygnały nie tylko piłkarskie, które trzeba będzie wyeliminować, ale także popracować nad głowami, mentalnością, bo tak jak powiedziałem, no nieodpowiedzialność nie może decydować o końcowym, bo nie wiadomo, jakby było, gdybyśmy grali liczebnie w tych samych zespołach.
Dziękuję. Ostatnie pytanie. Czy czuje Pan bardziej rozczarowanie, czy może optymizm, że taka postawa i gra zespołu przyniesie w następnych meczach punkty?
Ja wiem, że oczekiwania co do tego meczu były bardzo duże, jeżeli chodzi o zaciekawienie i jak wypadnie Warta. Ja znam swój zespół i wiemy, jak ten zespół może grać i jak on jeszcze będzie grał. Natomiast no praca, praca i nie ma innej drogi, no nie ma innej opcji. Trzeba w dalszym ciągu na takie niedociągnięcia zwracać uwagę, eliminować, eliminować, poprawiać i podnosić jakość zespołu, bo to będzie kluczowe w tej lidze.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Nie ma już więcej pytań. Dziękuję Państwu. Do widzenia.